Siema, to Boba jeszcze raz i otwieramy teraz właśnie złotą paczkę za piętnaście tysięcy końców. I cóż to będzie? Naprawdę jestem ciekaw. Nie wiem, czy będzie warto, ale spróbujemy, dobra? Więc lecimy, otwieramy. I oto przed wami złota paczka premium. I może Messi! O! Ja pierdolę. Serio? Takie gówno. Ja. Nie wiem. Ja pierdzielę. To była FIFA czternaście Ultimate Team i zaczynamy kolejny mecz, kolejny sezon. Liga szósta, awansowaliśmy z Ligi siódmej. Ale jest to już y, trzecia liga, w której będę grał, czyli że, że trzeci sezon w lidze szóstej, ponieważ dwa razy nie spadłem ani nie awansowałem, tylko po prostu utrzymałem się w lidze szóstej, więc yy, jakoś to było. Jak widzieliście, przed chwilą kupiłem taką paczkę, no i wyszło co wyszło, wielkie gówno, więc szkoda kasy tylko na to i masakra. Dobra, więc dajemy następny mecz. A, no i w lidze szóstej mamy jedno zwycięstwo, remis i porażkę. Zostało nam siedem meczy. Następny sezon, znaczy następny mecz, tutaj bramkarz Viviano.
Z paczki tam wcześniejszych jeszcze kupiłem sobie menadżer, kupiłem sobie Mourinho, niech sobie będzie, tam siedzi na ławce. No i dobra, i gramy meczyk na Camp Nou. I teraz jaki ma skład kolega? El Shaarawy, Gomez, yy, Mandzukic, nie, to nie jest Mandzukic, tylko o kurde, zapomniałem. Puyol, Alba, Piqué. No, zobaczymy, dobra. Lecimy
Dość przeciętny początek sezonu, biorąc pod uwagę nieszczęśliwości.
na przeciętny początek, ale spokojnie, zaraz to rozpracujemy.
Myślę, że pozostaną w tej lidze, ale ciężko jeszcze na tym etapie to ocenić.
Iwanowicz, S jeden. Spokojnie, teraz sobie kupiłem kondychę, więc lecimy, nie ma, nie ma pierdzielenia się.
Świetnie przejął.
Aj, szkoda. El Shaarawy, El Shaarawy. No, nasz szkoda. Tu, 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 tu. No dawaj tą gałę.
A teraz przy piłce Lampard.
Dobra, dobre wybicie i teraz The Boba.
Po stracie znowu zagrał
Znowu tracę.
Carlos Puyol. Guarin.
Może teraz. Do Torresa.
Dobrze.
Tam był faulowany chyba mój zawodnik dokładnie.
Gry
O, The Fallout walczy o tą piłkę, bo cię wpuściłem w, podstawow-, w podstawowej jedenastce, a ty mi co tu? Patrz, jaki on jest szybki, patrzę, jak już go wyprzedził. I przejmuje piłkę jeszcze. I podaje dokładnie, czy nie dokładnie, dokładnie, bo po co?
Czytelne przynajmniej.
Dobra, ale jest piła, jest Torres, nie ma Torresa. A. Dobra, może Essien jakoś to wyprowadzi. Podanie do Lamparda, Lampard! Słupek! Mm. Nie żal. Rzut rożny by był lepszy. Słupek. Lampard nie strzelił sam na sam, serio. Może Torres. No fuck, też broni to.
Tak silne uderzenie.
Wszystko zrobiłem jak najlepiej, ominąłem obrońcę, a ten jeszcze mi broni, bramkarz.
Czy to wykorzysta?
Demba Ba, kurde, zawodnik koło słupka wybija to. Oj, trudny przeciwnik chyba nam się trafił, albo nie wiem, albo jeszcze nie mamy tyle na tyle szczęścia.
Ma do kogo podać.
Tu Fernando Torres dośrodkowuje, Demba Ba strzela. Kurde mać. Ale ziomek ma farta.
Jordi Alba.
Dobra, i teraz Terry wraca, jak on teraz...
Jest okazja!
No i co, no facet, pierwsza okazja i strzelasz mi gola, Müller, kurwa. Słupek i zdobija i mi gola strzela, no i pozdro, no i co ja mogłem zrobić?
Pokazuje
Ale mówię, pierwsza akcja i już strzela mi gola.
pierwszą błysnął wielką klasę.
No na tym rzecz nie polega. Ja tu zasłużyłem już na pewno jednego gola. A, te, a ten, nie wiem, strzela mi od razu, kurde, z byle gówna. No i znowu biegnie na mnie. No spalony, wypierdzielę. Gomez, frajerze, kurwa.
Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
No.
Fernando Torres.
No i piękne podanie, no i strzelisz. No nie strzelisz, no bo po co, a ty sam na sam. No i rzut karny i tak jest wreszcie. I proszę państwa, raczej Boże, proszę państwa, Boże, co ja gadam. Przed wami pierwszy rzut. O, i czerwona kartka jeszcze. Uhuhu. Uhuhu. Czyli grają dziesiątkę, to dobrze dla mnie. Ale teraz tak. To będzie pierwszy mój rzut karny w sezon online na nagraniu, więc patrzcie i skupiajcie się, jak Boba wykonuje rzuty karne i czy strzelę, czy nie. Oby strzelił! Demba Ba! I dokładnie jest tak, jeden zero. jeden zero. I pięć, a bo jeden zero, co ja pieprzę? No chciałbym jeden zero, ale jest jeden jeden. Dobra, pięknie. Bramkarz. Nie wiem. Kusu. O kurde, ale puściłem szmat. Dobra, jest jeden jeden. Gramy w jedenastku. On gra w dziesięciu. Ma trzech obrońców. A to zwiastuje mi dobre akcje na gole. Więc tylko się jarać, jak Boba strzela gole. Debaba! I gol! dwa jeden. No i teraz mogę grać. Mogę wam... Wreszcie mogę sobie chyba postrzelać gole. Nigdy tego mi nie ten. A za głupie faule trzeba płacić. Ja sobie teraz to wszystko wykorzystam. Dobra, dawaj, Defolao, Defolao, przejdziesz go, przejdziesz go i podasz dokładnie tą piłę. Niestety nie. Dobra, no to teraz wracamy, wracamy, wracamy. Eee, kto tu jest? Guarin, Guarin. O, dośrodkowuje niebezpiecznie.
Biegnij po tą piłkę. Out dla nas. Dobrze. Dobrze. Może zróbmy coś takiego. Wybijmy jak najdalej i Defolau poda to. Dokładnie. Fernando Torres biegnie. Biegnie, kiwa, kurde, co on zrobił? Żal, stracił piłkę. Ale już odzyskuje do Demba Ba, Demba Ba, ba, ba. Za mocno. Za mocno. Mm-hmm. Dobra, żebym ja jeszcze czerwonej kartki nie dostał. I podanie do Demba Ba, Demba Ba będzie... O, wychodzę trzech na trzech, tu ładnie dośrodkowuję i czy będzie gol? No wach, za mocno. Czemu nie miałem takiego wyczucia, żeby tak podać fajnie tą gałę? Jakbym fajnie podał, to fajnie jakiś fajny gol może by był. Ale klepka, ale klepka, no i dlaczego nie do niego, no. Mario Gomez, gówno zrobisz. Pięknie! Uuu, the flow, the flow, the flow! No fuck. No fuck. Ja tam byłem i nic. Mm. Faul był kakiem. Spokojnie, gdzie nasz rzut? A, kurde. Dobra, i która jest? czterdziesta minuta. Jest dwa jeden dla mnie. Nie wygląda to fajnie. Znaczy, wygląda fajnie, że wygrywam, ale ja bym chciał tu strzelić jeszcze przed przerwą jednego gola. Tak dla bezpieczeństwa, dla asekuracji. Dawaj, podawaj tam daleko. Siemano. Kurwa. No nie no, dawaj tam, dawaj Demba Ba. No żal. Może ostatnia akcja w tym meczu. Znaczy w tej pierwszej połowie. Do Torresa, Torres dobiegnie do tej piłki spokojnie. I rzut rożny, tak jest. Rzut rożny. Lampard ma wielką sytuację, aby wkręcić dobrze tą piłkę i wkręca, i strzela, i... I kurde, no minimalnie, no fuck. Ale zobaczcie. Ja już mam to wypracowane, te rzuty rożne tutaj. Aj, no słuchajcie, no kurde, koło słupka. <clears throat> Dobra. Już kończ tą pierwszą połowę. Sędzia. Kończ. Ja tu muszę się przygotować na drugą. Zmian chyba nie będzie. Aczkolwiek, nie wiem, może Soldado będzie chciał, to sobie wejdzie na drugą połowę. Nie będę go zmuszał. A czy Demba Ba dobiegnie do tej piłki? No dobiegnie, ale czy okiwa go? Może jakaś kiwka? Może jakaś kiwka?
No nie no, co ja się bawię. Nie no, co?
Ashley Cole.
Jeśli Nicole, Demba Ba przebiegnie. Fuck. Woj. No.
Przy piłce Lampard.
No żal.
Pogba.
Dobra, kończ już. Nie chcę. Dobra.
Dwa do jednego.
dwa jeden. Pierwsza połowa.
No widać było w pierwszej
Widzicie, dostał czerwoną kartkę i dwa gole w dwie minuty.
Zresztą
Rzutu karnego i normalnie tak strzeliłem.
na pewno faul był bezmyślny, a sędzia
Demba Ba, dwie bramki. Dobra, trzeba, żeby coś Torres strzelił jeszcze.
drugą połowę.
No i nasz super szybki defollow. No jak on tam ma, kurde, ja nie umiem, to on ma za trudne nazwisko, zobaczcie, przebiega wszystkich. Pyk, pyk, kiwa, strzela i bramkarz broni. Fuck.
Wygląda na to, że piłka trafiła już
Dośrodkowanie jeszcze nie, rzut rożny. Dobra, Lampard podbiega do narożnika i dośrodkowuje piłkę i wypracowaliśmy to już wszystkie.
do
I nie wypracowaliśmy, może teraz strzał jeszcze z daleka, kurde mać, nie. No ta, jeszcze mi kiwa i co wychodzi z... Nie no, dobra, tu jest jeszcze obrońca. No co mi z tego, jak on mnie znowu mija. Dobra. Nasza gała. I kontra. Dawaj, Defulau, Defulau, biegniesz tam. Ale Defulau sam nic nie zrobi. Dobrze, zatrzymałem tę piłkę.
Złe podanie
Taka ładne klepki.
Naprawdę miło patrzeć.
No i dawaj teraz. Lampard, Lampard, no patrz, patrz tam, na prawo. Demba Ba ci ładnie wchodzi, a ty kurde marnujesz. Dobra, Defulau, Defulau, Defulau. Strzelam!
Widać, że niecelny strzał.
No fuck you. No fuck, no jak, no no przecież wszystko było super, no i... Nie kumam. Dobra, dzięki za ten błąd. Jezus Maria. Ale ładnie podkręciłem, tylko tak za mocno. No ale spoko było. Nie mówię nie. Ale dokładnie, takie sytuacje fajnie wykorzystać. Mogą fajnie wyglądać. Ale trzeba strzelać dokładnie. A ten mi tutaj wbiega. No i niestety Müller mi strzela gola. Ma dwa na dwa. Majtki mu widać. Fuck, no co się stało nagle? dwa dwa i... I wszystko mi zgasło. Hmm. Tak nie może być.
Tak nie może być! No co? Rzut rożny? A czemu? Jezu. Ja nie wiedziałem, że bramkarz to broni coś. No, rzut rożny jest, no dobra. Spróbujmy znów. No! I jest gol! John Terry! Dobra, trzy dwa.
Od takiej woli dostaje się skrzydeł. Ciekawe, czy pójdą za ciosem.
Dawaj tą gałę.
Już blisko pola karnego.
To jeszcze do... O kurwa. Dobra, zgiął mnie. Fuck.
Myślę, że do tego strzału w powtórce nasz komentarz jest zbyteczny.
Ale gówno mi wpadło do bramki.
Chyba że powiemy idealnie.
Ale ładna bramka, no nie powiem nie, no nie.
Znakomicie go zauważył i bezbłędnie dośrodkował.
Się pogubiłem.
Teraz.
Dobra, ale nas jest więcej. Jest nas więcej jednego zawodnika.
Sprytnie teraz.
Trzeba to wykorzystywać, a nie pierdolić się.
Dośrodkowanie za nisko.
Kurde, jak ty to chciałeś ten baba zrobić? Rzut rożny tylko.
Piłka, ale będzie rzut rożny.
Może jeszcze raz. Pyk! Obroni to.
Niepokonalny.
Dobra, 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 spokojnie, babuś. Wszystko jest pod kontrolą.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Oskar tam pobiegnie sam, nie sam nie pobiegnie.
Przejście na skrzydle.
Dobra, ale twój czas się skończył. No ej, jest trzy trzy. Ja muszę wygrać ten mecz. No i dawaj, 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 ciśnij! Strzelaj! Serio? No i do kogo masz pretensje teraz? No tylko do siebie możesz mieć. Ja pierdzielę. Dobra, widzę, że tam mi wbiega pięknie. Ale za mocno. Dobra, muszę ten mecz wygrać. Nie chcę remisować znowu. Za dużo remisów, za dużo porażek. Muszę tylko wygrać, trzy punkty się liczą. Dobra, out. Szybkie wznowienie gry. I Deflau podaje do... nie wiem kogo.
No i mamy przywilej koziołka. Niektórzy
Dobra, i teraz Iwanowicz. Podanie do Lamparta, Lampard.
Lampard.
Nie wiem, no i co tu było? Do kogo? Lampard wbiega i... No i co? No i nic, no i znowu źle wszystko. Ja pierdzielę, co za...
Fuck, piętnaście minut. No dawaj, no, no nie, no za mocno. No dawaj do follow, biegaj mi tam, no. Fuck. Spalony był, no, no i tak, jasne. No spierdzielaj mi stąd. Dobra, bramkarz łapie, jest dwadzieścia, dziesięć minut mi zostało. Jezus, no.
Żadna z drużyn nie ma wyraźnej przewagi i zaczynają się.
Dawaj do defulau. Defulau napierdzielasz tam. Pod bramkę biegniesz.
No, ucieka obrońca. Mamy centrę.
No i o to w tym chodzi. I Torres. I cztery trzy. Boże, to mu się gdzieś kładzie na głowę. I o to chodzi, Defulau wchodzi w pole karne, wkręca to główka i gol. I cztery trzy, osiemdziesiąta trzecia minuta, już pod koniec meczu naprawdę jesteśmy bardzo blisko tego zwycięstwa, aczkolwiek ciężkiego zwycięstwa. Gramy przecież w jedenaście, a on w dziesięć, więc... Wow.
No, nie mogą się przebić.
Dobra, sześć minut. Jeszcze jedną spróbujmy akcję jakąś tutaj pyknąć. No, tylko żeby on mi tu nie pyknął.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
No, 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 uwaga. Dobra. Spokój. The Boba, wychodzimy dwóch na dwóch. I dobra, i biegniemy, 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 biegniemy. Demba Ba będzie, biegnie. I jeszcze wrzucam to Torres. I gol! Tak, Torres. Zajebiście. Zajebiście. Boże, ja się wystraszyłem. Dobra, sorry, z FIFA mnie wywaliło, ale jestem stąd już. Dobra, lecimy, lecimy. Torres strzelił na pięć trzy. Praktycznie w ostatniej minucie i teraz tylko
Prawie, ale nie opanował piłki.
dokończyć to dzieło.
A teraz przy piłce
Uhuhu. sześć trzy? Nie. Dobra, to za dużo, to niezdrowo. Ale może jeszcze jedną akcję się zrobi. No Torres! Dawaj hat-tricka mi tu na koniec.
No! Nice! No pięknie, Oskar! No coś super! Coś super! Super! Super, super! Zajebiście! Ha, ha, ha. Oskar, dziewięćdziesiąta minuta, sześć trzy. Więc nagrałem to i fajny meczek, myślę, że dużo me-, dużo goli jest, zobaczycie parę akcji fajnych. A to spokojnie strzał. Dobrze Torres to zobaczył tego Oscara. No i dobra, i sędzia kończy mecz. Mamy trzy punkty. Wygrywamy sześć trzy. Ocena meczowa, pięćset dwadzieścia jeden moment. Dobrze. I siedem punktów. No i zobaczcie, jak to pięknie. Jeszcze tylko sześć meczy. Co to dla nas? Wystarczy mi jedno zwycięstwo, jesteśmy w tym. No. Nie spadniemy. Trzy mecze w awans, a cztery mecze mistrzostwo. Co to jest? Szósta liga, pikuś. No tak szczerze to zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać dalej. No tym razem trzymajcie się i to, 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 to. No takie info. Kasy już nie wydaje na jakieś pierdoły. Trzeba zbierać na normalny skład i składzik pyk, pyk, pyk i sobie popykamy pięknie. No dobra, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym meczu, gdzie będzie już na pewno coraz ciężej. Ale oby tak nie było, bo jestem Boba i moja FIFA czternaście. Yo!